Dzień dobry, Jan Piński i Tomek Szwejgiert, były wieloletni współpracownik wywiadu, a później Centralnego Biura Antykorupcyjnego. Szanowni Państwo, rzadko widzę Tomka wzburzonego, a jak wczoraj posłuchał wypowiedzi pana Rafała Trzaskowskiego, który ustosunkowując się do pomysłów prezydenta Warszawy, do pomysłu przeniesienia pomnika smoleńskiego z Placu Piłsudskiego, powiedział, że no jeżeli go trzeba...
Pomysł jest ministra Sienkiewicza, pomysł i bardzo dobrze, trzeba przyznać.
Tak, natomiast, że jest tym, że jest za tym, żeby można, że jak się go trzeba przesunąć, to tak, ale jest przeciwny jego całkowitemu go usunięciu z placu. I dlaczego teraz my uważamy, że ten pomnik powinien zniknąć? Po pierwsze dlatego, że jest brzydki. Szanowni Państwo, jest po prostu brzydki i nie został postawiony jako wyraz oczekiwań ludzi, tylko jako wola Jarosława Kaczyńskiego, tak samo jak pomnik jego brata. Oba te pomniki powinny zostać przeniesione z reprezentacyjnego miejsca, jakim jest plac Piłsudskiego. Ja może dodam jeszcze, że dla mnie samo to, że pochowano na Wawelu Lecha Kaczyńskiego, było gigantycznym błędem, który się zemścił 4 lata później, 5 lat, 4, 5 lat później, przepraszam, 5 lat później w wyborach prezydenckich i wyborach parlamentarnych, bo to są handicapy, które Jarosław Kaczyński wykorzystał bardzo mocno. I dziś taka próba dla mnie jako warszawiaka to jest po prostu narzucenie woli Jarosława Kaczyńskiego w sytuacji, w której o takim umiejscowieniu pomnika w tym konkretnym miejscu powinny decydować władze Warszawy, a nie władze państwa. Jeszcze raz podkreślę, ten pomnik, jeżeli chodzi w ogóle o Lecha Kaczyńskiego, to w ogóle nie ma żadnej dyskusji i żadnego tego, bo ten pomnik w ogóle jest nie na miejscu. Mówimy o człowieku, który przyczynił się do tej katastrofy, którego działania polegające na demontażu procedur i na tym, że ten samolot w ogóle wystartował. To jest wina Lecha Kaczyńskiego, który od 2008 roku, kiedy mu pilot odmówił lotu do Tbilisi, gdzie Lech Kaczyński wydawał mu bezprawny, przestępczy rozkaz. Wszystkich zainteresowanych odsyłam do 4 rozmów moich i pana Arkadiusza Szczęsnego, pilota, majora w stanie spoczynku, który dokładnie tłumaczy, dlaczego to Lech Kaczyński, generał Andrzej Błasik i Jarosław Kaczyński są odpowiedzialni za katastrofę smoleńską. I dlatego pomnik Lecha Kaczyńskiego poza wszelką dyskusją musi zniknąć z Placu Piłsudskiego. Natomiast upieranie się tym, że honorujemy tutaj ofiary katastrofy, tak, ale dlaczego w taki sposób i czymś tak brzydkim i kompletnie poza dyskusją. Powiem Tomku, no ciebie to wzburzyło, więc...
Janku, jaki to ma wpływ na honorowanie ofiar katastrofy smoleńskiej? Bo w katastrofie smoleńskiej zginęło też szereg moich znajomych. I było mi bardzo, bo było mi naprawdę niezwykle przykro. Też nie widzę powodu, żebyśmy dalej brnęli w to, żeby ta religia smoleńska, czyli ta niezwykle ważna część tej ideologii Kaczyńskiego, która pomogła mu w dostaniu się do władzy, dalej była kultywowana. Przecież jeżeli mówimy o aspektach prawnych, sam pan prezydent Trzaskowski we wcześniejszych swoich wypowiedziach mówił, w jaki sposób ten pomnik został postawiony. Przecież ten pomnik został postawiony bezprawnie, ponieważ nie było żadnej konsultacji, zupełnie inną opinię mieli tutaj architekci w Warszawie, czy władze Warszawy, nie konsultowano tego ze społeczeństwem i po prostu zrobiono jakiś eksterytorialny teren należący do wojska i postawiono pomnik. No i pamiętajcie Państwo, no będziemy to zawsze pamiętać, że Warszawa, przez tyle lat Warszawa była zamykana każdego dziesiątego i jeden mały gnom powodował zmianę linii autobusowych, zamykanie całych kwartałów miasta, ludzie byli tam bici, duszeni, odbywały się tam te cyrki. Ostatnio no już do jakichś absurdów dochodziło to, że wykorzystywano kontrterrorystów do tego, żeby na podnośniku strażackim no, przeszkadzali ludziom z lotnej brygady opozycji, no po prostu zadawać pytania, które są w normalnej demokracji naturalne wszędzie. Przecież wiadomo, że tam, gdzie jeździ, nie wiem, prezydent Stanów Zjednoczonych, to są kontrdemonstracje i nikt z tego powodu nie robi jakichś problemów, czy gdzie jeżdżą różni politycy. Jest to naturalne. A Jarosław Kaczyński na siłę chciał to nam wprowadzać. I teraz wychodzi, no mój prezydent, bo ja głosowałem na Jarosława Trzaskowskiego, na prezydenta Trzaskowskiego. Trzaskowski wychodzi i mówi, że on tak, on zgadza się na Pałac Saski, to zastanawia się, czy odbudować go nie, ale to żeby było otwarte dla Polaków. Ja też się zgadzam. I na zdanie ministra Sienkiewicza mówi, że no tak, no ale usuwanie pomnika stamtąd nie, przenoszenie gdzie indziej nie, bo to pogłębi rowy między Polakami. No ale szanowni państwo, no panie prezydencie, czy według pana to, że pomnik jest i każdego dziesiątego Kaczyński będzie tam pokazywał, że jednak on tutaj no jak gdyby dalej rządzi albo wróci do władzy, to jest jakieś pojednanie Polaków? No, przecież ten symbol to jest pojednanie Polaków? Chyba, no ja już nie chcę porównywać tak dziwnie, ale różne symbole zostały w ogóle nawet z przyczyn historycznych zburzone. To jest porównanie, możecie mnie wziąć za to do sądu czy gdzieś, ale no, Niemcy zburzyli ostatni bunkier Hitlera, mimo tego, że no, cała historyczna wartość tego jest olbrzymia. Rozwalili, zrównali z ziemią, zbudowali osiedle, żeby nie było właśnie tej możliwości do szerzenia tych wszystkich jakiegoś pomnika kultu czy jakiejś innych historii. Ja tutaj mówię o czymś innym. Przecież ten pomnik może być przeniesiony na cmentarz, może być przeniesiony w inne miejsce. Ja nie wiem, dlaczego na przykład my tak gloryfikujemy tę katastrofę smoleńską, do której sam przyczynił się Kaczyński. Widzimy, chociażby oglądając te świetne materiały w TVN redaktora Świerczka, widzimy te kłamstwa Macierewicza obnażone. To dzięki czemu Kaczyński doszedł do władzy i nas zniewalał, ale zostawiamy element tego, ten pomnik, gdzie ostatnio robią sami barierki. Macierewicz, no naprawdę kłamca, który kpi z nas, pogubił jakieś części samolotu prezydenckiego. Te sprawy dopiero się rozpoczynają, a prezydent Trzaskowski przesądza wszystko i dalej, dalej zostawia element tego mitu. No przecież to nie tak, żeśmy się umawiali, panie prezydencie. Tym bardziej, że pan dawniej mówił co innego. Zostawił i nie, no po prostu. A dlaczego na przykład była wielka katastrofa pod Szczekocinami kolejowa? Zginęło tam mnóstwo Polaków, czy inne katastrofy. No to przepraszam, no to też, czy to życie Polaków jest, czy to życie Polaków jest mniej lub więcej ważne? No przecież po 100 osób to dawniej ginęło w weekendy w wypadkach samochodowych. No ja bardzo przepraszam, no ja rozumiem, ale dlaczego akurat, bo to Kaczyńskiego ból jest większy niż nasz? Przypominam tylko te działania, które no, do białości doprowadzały warszawiaków i wszystkich ludzi, kiedy Kaczyński 10 zamykał część Warszawy, uruchamiał policję, a 18 zamykał część Krakowa i tam miał rocznicę, znaczy miesięcznicę ceremonii pogrzebu. A tutaj ma miesięcznicę, no szanowni państwo, no to może zrobić tygodnicę jeszcze, albo zrobić dnicę. Przecież no, puknijmy się w głowę.
Tak, znaczy to przede wszystkim, znaczy to znaczy,
Panie prezydencie, no to jest, widzi mi się z małego gnoma, no niech pan sobie to traktuje jak je. Ja takim językiem się w tym momencie porozumiewam, bo to do białości nas to rozgrzewa. Nie po to poszliśmy 4 czerwca, nie po to poszliśmy 15 października milionami, żeby pan było wyjść i powiedzieć, dobra, ale pomnik nie, bo z Jarkiem trzeba rozmawiać. To gówno byśmy poszli. Gówno byśmy na was zagłosowali. Rozumie pan? Niech pan nie psuje tego, to co wyszło, panie ministrze.
Panie Rafale. Tak.
Przepraszam, panie Rafale, panie prezydencie.
Panie prezydencie.
Ja kojarzę z dawnych czasów jeszcze pan wie, tej młodzieżówki, stamtąd żeśmy mieli okazję się poznać.
No.
Targiński, Ciok, Dzięba, Rosół. Ma pan pamięć, prawda? I te wszystkie inne na przykład.
Znaczy, wracając do tego do pomysłu, nie da się, powiem tak, nie da się mówić o pojednaniu w sytuacji, kiedy druga strona tego pojednania nie chce. Mało tego, gdyby w jakiś sposób PiSowi udało się przeżyć te działania jako partia i wrócić kiedyś do władzy, to jeżeli Kaczyński będzie żył, to nastąpi tutaj, szanowni państwo, po prostu no, taki zamach stanu już bez rękawiczek. To znaczy Kaczyński się będzie mścił. On w tej chwili, jak twierdzą nasze wiewiórki, uważa, że był za miękki. Że na przykład z takimi ludźmi jak my to trzeba było po prostu na twardo jechać, po prostu zamykać, po prostu nie oglądać się. Tydzień powrzeszczaliby po prostu i byłby koniec. I tak należało twardo. I teraz jak wrócą do władzy, to już nie będzie miękkiej gry, to już będzie tylko i wyłącznie po prostu ta twarda. Ten pomnik, tak jak Tomek powiedział, z racji tych przede wszystkim pielgrzymek Kaczyńskiego, który odstawia szopkę i paraliżował, ja jeszcze raz przypomnę, paraliżował Warszawę przez prawie 8 lat. Wstrzymywał ruch, zamykał, przecież gdyby to wszystko zliczyć, to są setki milionów złotych strat wynikłe po pierwsze z kierowania w tamto miejsce funkcjonariuszy policji, dwa, z zamykania ruchu i uwaga, przecież to są straty też firm, podmiotów gospodarczych. To jest po prostu niewiarygodne, jak jeden koleś może odstawiać po prostu szopkę, a powiem tak, ja domyślam się, co kieruje Rafałem Trzaskowskim. On uważa, że jeżeli by to zrobił, poparł tego typu postulaty, to będzie miał mniejsze szanse w wyborach prezydenckich jako taki kandydat, taki, że prezydent musi być bardziej koncyliacyjny. Ja powiem tak, że jeżeli ktoś waha się, czy zagłosować na Trzaskowskiego w drugiej turze, czy na kandydata PiSu, to znaczy, że jest bardzo mało zorientowanym człowiekiem. Kandydat PiSu to jest głos za dyktaturą, to jest głos za łamaniem prawa, to jest głos za Polską idącą w kierunku Białorusi, Rosji i takiej skorumpowanej Ukrainy, Ukrainy, z której Wołodymyr Zełenski bardzo trudno mu się to udaje, próbuje tą Ukrainę wyrwać, przenieść ją na zachód, wyrwać z tego zamkniętego, zaklętego kręgu korupcji. Jednym z powodów, dla których Ukraina dziś ma gigantyczne problemy z otrzymaniem pomocy, jest to, że ta pomoc jest po prostu rozkradana. To znaczy Amerykanie zaczynają dostawać szału, że z każdych 100 dolarów gdzieś 30-40 dolców po prostu zostaje skradzione. Wiecie Państwo, momenty, w których broń, która jest przekazywana Ukrainie, ląduje w innych kręgach świata, to już jest coś takiego, w którym Amerykanie dostają szału. Bo to wiecie Państwo, tam jest taki zupełnie inne, tam jest propaństwowe podejście. Ja kiedyś pamiętam, jak Amerykanie podchodzili do ludzi, którzy w Polsce to jeszcze w latach 90. na porządku dziennym było chwalenie się, że się wali słynnego fiskusa w rogi, czyli że się po prostu oszukuje na podatkach. W Stanach Zjednoczonych człowiek, który by takie rzeczy opowiadał, byłby traktowany mniej więcej tak samo jak facet, który mówi, że poszedłem do sklepu i przewaliłem komuś i obrobiłem ten, a przynajmniej kasę, a przynajmniej tam to jest o tyle uczciwsze, że jak ty płacisz mniejsze podatki, to inni się muszą zrzucać za ciebie. Tam jest, pod tym względem jest zupełnie inne wychowanie. Więc powiem tak, ja liczę na refleksję pana prezydenta Rafała Trzaskowskiego i na to, że jednak program Schody Smoleńskie z placu zostanie zrealizowany. Bo powiem tak, PiSu tym przychylności PiSu Trzaskowski tym nie kupi.
Po prostu i tak nie zagłosują na niego ci pisowcy, i tak nie zagłosują, a to będzie element kolejnych konfliktów. Niepotrzebny.
Więc to są tego, więc im szybciej, szanowni państwo, ten pomnik smoleński, bo to trzeba tak naprawdę pozbyć się dwóch rzeczy. Bez wątpienia musi zniknąć. Tutaj, tak jak mówię, że dyskusja pomniki Lecha Kaczyńskiego, wszystkie te, które stawiano odgórnie na życzenie Jarosława Kaczyńskiego, bo tam, gdzie jeżeli władze samorządowe, które wybrali sobie Polacy, takim uznały, no to niech sobie, to już jest kwestia, to jest, proszę, no, mamy wolność, że tak powiem, tego.
Proszę.
Natomiast moment, w którym Lecha Kaczyńskiego narzuca nam w Warszawie Jarosław Kaczyński, że nacjonalizuje plac, zabiera, kradnie ten plac warszawiakom po to, żeby tam powiesić figurkę.
A swojego widzimisię bezprawnie stawia pomnik.
Tak, jeszcze sobie pomnik.
Kilka dni.
Umówmy się, że to niby ma być jego pomnik, no bo to są bracia bliźniacy.
Tyle, że podpisany Lech Kaczyński. Natomiast ten pomnik powinien, drodzy Państwo, ja jestem za kasowaniem takich symboli, bo to jest pomnik poddaństwa. To jest, rozmawialiśmy o Radosławie Sikorskim, który uważał, że i nadal uważa, że Pałac Kultury powinien zostać zniszczony właśnie po to, żeby Rosjanie nie mieli tej satysfakcji, żeby patrzą na panoramę Warszawy i mówią: o, my tu byliśmy, my się
Będziemy tutaj, wrócimy, to jest symbol tego, że my tutaj panowaliśmy i zamierzamy panować.
Tak, to jest takie.
Przypominam panu, panie Rafale, niech pan będzie uprzejmy zobaczyć, jak było z pomnikiem Stalina w tym czasie w Czechach, w Czechosłowacji.
Tak samo jest z PiS-em.
Nikt nie patrzył na to. Tak naprawdę byłaby to wielka atrakcja historyczna. Nie można porównać do schodów, bo jeden z największych pomników Stalina na świecie, no ten cały cokół jest wielkości kilku boisk piłkarskich. Nie było mowy. Po prostu i to Czesi, u których no, trzeba przyznać, że ta indoktrynacja była bardzo mocna. Pamięta pan pewnie już, chociaż pan jest młodszym człowiekiem, jak Czechy wyróżniały się w tym obozie państw tych socjalistycznych, gdzie naprawdę na każdym kroku był sierp i młot, czerwone flagi. I jednak doszli do wniosku, należy to rozwalić. Rozwalili. I mnóstwo państwa tak było. I to się niczym nie różni, ten pomnik Kaczyńskiego postawiony nam na siłę od tych symboli stalinowskich. To jest tak samo, w takim samym trybie postawiony. A pan się zastanawia, czy to zdjąć, czy zostawić. Nie, bo będą kłótnie. Oni i tak na pana nie zagłosują. Oni będą pana dręczyć, będą pana wyzywać, będą.
Absolutnie, pomawiać.
A to będzie tylko zarzewie awantur i możliwości dla Kaczyńskiego kultywowania religii smoleńskiej. Tylko tyle.
Szanowni Państwo, Polski grzech tolerancji to jest historia Ekspert, magazyn, którego jesteśmy jako Instytut Zarządzania Informacją wydawcą. Polski grzech tolerancji, czyli dopuszczenie do powstania pierwszego państwa pruskiego, ale nie tylko. Tych grzechów tej tolerancji było później dużo więcej, tutaj one są wszystkie wyliczone. Prowokacyjna teza. Czy właśnie ta tolerancja sprawiła, że później Polska Rzeczpospolita w XVIII wieku przestała istnieć? Religia jako sposób rządzenia państwem, jako pewne zagwarantowanie spójności. Jak to wyglądało, szanowni państwo, warto na pewno przeczytać i wyrobić sobie zdanie. Oprócz tego mity okrutnych piratów, o tym, że piraci wcale nie byli tacy okrutni i za jakich ich uważają. I uwaga, ulubiony polityk Ala Capone i Donalda Trumpa. Kim był burmistrz Chicago?
który i dlaczego Trump go podziwia? Trump, który się szykuje, szanowni państwo, do powrotu do prezydentury. Jak mu się uda, drodzy państwo, oj, to mamy przerąbane. Historia ekspert w dobrych kioskach, w dobrych empikach.
Panie Jarosławie, pan Zofiu po 17. No pan, możemy dowiedzieć się to, o czym mówiliśmy. Prawo i Sprawiedliwość ze wszystkich sił, cytuję za Onetem, zamierza wspierać dalsze protesty rolników, które stają się coraz większym problemem dla rządu Donalda Tuska i całej koalicji. Jarosław Kaczyński nakazał swoim politykom podłączać się pod wszelkie akcje protestacyjne, które przyciągają coraz większą uwagę mediów oraz zyskują poparcie społeczeństwa, licząc na kolejne wielkie rolnicze demonstracje. Na pewno nie odpuścimy tego tematu. To dla nas polityczna szansa, mówią politycy z Nowogrodzkiej. Panie Jarosławie, rolnicy nie są głupi. Niech pan będzie uprzejmy zobaczyć, co teraz powiedział Donald Tusk. Donald Tusk rozmawia z Ukrainą i nawet nie wyklucza czasowego zamknięcia całkowicie granicy z Ukrainą. Pana nie było na to stać. Rolnicy doskonale pamiętają, kiedy pan krzyczał, że nie ma problemu ze zbożem żadnego, a Tusk, kiedy pokazywał, że jest ten kłopot i ten kłopot teraz przerodził się w te olbrzymie problemy dla rolników, to pan go nazywał ruskim agentem. Ludzie to pamiętają. Wie pan, to, że pan również no, w jakiś sposób delegował swojego też ulubieńca, czyli Piotra Dudę, do tego, że Solidarność teraz przyłączy się do tych słusznych protestów. No 8 lat nie pomagała rolnikom też, tylko miała swoje jakieś inne tamte swoje pomysły i stała ramię w ramię z panem. No, dobrze by było, żeby ci pana ludzie również nie uczestniczyli w tym, bo tam są różne prowokacje ze strony Rosjan. Także niech pan się nad tym spokojnie zastanowi, ale znając życie pewnie pan się nie zastanowi. Znając życie, rolnicy pana nie chcą i jasno, wyraźnie panu powiedzą, żeby pan sobie stamtąd poszedł. A może trochę odwagi, sam pan się wybierze, niech pan pojedzie tą piękną swoją Skodą i z ochroniarzami, niech pan wyjdzie na takim wiecu i usiłuje rolnikom wytłumaczyć na przykład o tym Zielonym Ładzie, to pan mówił wcześniej, czy jakieś te inne swoje mądrości. Niech pan wyjdzie, niech pan mówi. Gratuluję panu, należy się tak powiedzieć. No, rolnicy polityków nie chcą. Tyle, panie Jarosławie. Nikt nie kupi tej głupoty. To wszystko.
Szanowni państwo, do zobaczenia.